Witam, witam. Niech mówią coś chcą, byleby nazwy gry nie pomylili, będzie dobrze. Falcon Plate! O kurde! <laughs> To co, tierowanko? O kurde! Farcik się trzyma, widzę. 30 baniek na ten moment. Kurde, no. Tak już do tego Oberona chodzę, tak od niechcenia troszkę, tak myślę, ten Oberon to i tak nic nie sypie, lepiej te magmy, brainy. <laughs> A tutaj, kurde, Falcon Plate. Oczywiście wybieram go sobie. Coś się tutaj fart nieco trzyma ostatnio. No to ładnie, no to ładnie, zadowolony. Dobra, humor wrócił. Po tych problemach technicznych humor z powrotem wrócił. Dziękuję, panie Oberonie. Widzimy się jutro. Nie wiem, nad hajs jest Rapid, ale nie wiem, czy to nie jest chyba pod hajs.
Co, człowieku, co chwilę coś się respi.
To one się co sekundę respią, no. Ale Darama też jest boosted.
Oj, to będzie dym, jak będzie cały czas Rapid. To wybuchu, nie wiem, lecimy tam, tu leciało coś.
Nie wiem, nie wiem, ile tam jest mobów. Ty tam byłeś.
Tam nic nie było za totemem.
To co, idziemy?
Tak.
Nie byłeś?
Byłem za totemem na lewo i nic nie było.
Chodź, chodź, chodź.
Chodźcie.
Lećcie, lećcie, lećcie już.
1, 2, 3. Chodźcie, jest, kurwa, jest grubo.
Kurwa.
O chuj.
O!
Łapią się do nas ten.
Dwa.
Też zawsze możemy się cofnąć, nie? Jakby po prostu mówcie.
Stand still my drink.
Tak. A
Ja bym stąd wypierdzielał. Ja bym stąd uciekał, panowie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko.
Ja padnę!
Chodź, chodź, chodź. Biegaj, biegaj, biegaj stąd.
Chodź do góry.
Go, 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 rura, rura, no.
Ja.
jak coś to żyje, musiałem do TPK wbiec, ale Uff.
Zajebiście, dobrze.
Do domu, do domu.
Pierdolę, co tu się dzieje?
Dawaj, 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 cofnij się. Jeszcze, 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 gacie zmienić i lecimy jeszcze raz.
Tam było
Wszyscy żyją?
O kurde.
ta. Tam było hardo, ale ten, jak
Stary.
Co za sieka tu była, ty?
Dobra.
Ja nie wiem, co wy mieliście, ale ja normalnie na redzie tak stałem, jak <laughs> zacząłem, kurwa, żonglować. Ja pierdolę. To dobry moment, by wspomnieć o World of Warships, który jest patronem tego odcinka. Jest to darmowa gra, w której rywalizujesz z innymi graczami podczas ekscytujących bitw morskich. Siądź za sterami statku wojennego, graj ze znajomymi i pokonuj wrogów dzięki różnym strategiom i taktykom. Do wyboru będziesz miał ponad 600 historycznych statków, a wśród nich polski okręt Błyskawica. Statki w World of Warships projektowano w oparciu o dokumenty historyczne i aktualne plany z pierwszej połowy XX wieku. Oprócz zwykłych krążowników będziesz mógł grać pancernikami, niszczycielami, lotniskowcami, a nawet łodzią podwodną. Jak zawsze w realu obawiam się głębokiej wody i oceanów, tak w World of Warships mogę poczuć się jak ryba w wodzie. I ta satysfakcja, gdy trafisz wrogi krążownik z prawie 10 kilometrów.
Zmienna pogoda i rozgrywka na ogromnych mapach, które przemierzasz sunąc po tafli wody uzbrojonym krążownikiem. Możesz też skitrać się za skałą i po prostu rozkoszować się widokiem i dźwiękiem morskich fal. Zarejestruj się z linku w opisie i skorzystaj z mojego specjalnego kodu podarunkowego WARSHIPS, by zgarnąć potężny bonus startowy o wartości aż 25 euro. Z moim kodem otrzymasz 500 dublonów, 7 dni premium, 2 miliony kredytów, dowódcę z 6 punktami umiejętności oraz własny statek z czwartego poziomu. Z takimi bonusami na pewno pokonasz wszystkich oponentów. Jak wspomniałem, World of Warships to darmowa gra, więc na co czekasz? Wejdź do bitwy i pokaż, kto rządzi na morzu. Nie zapomnij oczywiście o kodzie WARSHIPS, dającym bonusy o wartości aż 25 euro. Dobra, mam w plecaku 4 młotki jedynki. Uzbierałem sobie wystarczającą ilość dustów. Robię oczywiście jeszcze kora. Spróbujemy zrobić z nich T2. To będą dwie dwójki. Każda próba kosztuje 20 baniek. No ale cóż, próba numer 1. Dwa kory wsadzone. 3, 2, 1. Jest! Jedna dwójka. 20 baniek, nie przepadło. Nie zużyłem dwóch korów. W sumie fajnie, dobrze. Zawsze jakiś to profit z tego. Także nie jest źle. Ale mamy jeszcze jeden młotek. I też go musimy zmienić na dwójkę. 3, 2, 1. Siądź! Jest! A to znaczy, że ja zbieram teraz... Znowu nie zostały skonsumowane te Exalted Cory. W sumie dwa razy pod rząd. Ciekawe, ciekawe. Mamy teraz dwie dwójki, ale nie mam dustów. I to będzie kosztowało 40 baniek. Idziemy pozbierać. Coś czuję, że tutaj może być problem. Pusteda w czwórkę robimy. Gościu padł. Kto to padł? Lord Waten. Jak tyś to zrobił? Pewnie był tym, zamienionym elementalem. Tym niebieskim. I podbiegł tutaj. No nic, musimy go zrobić w trójkę w takim razie. Maga zrobiłem u ciebie na serwie i nawet śmiesznie jest, ale dopiero 20 level. Dobra, level 940, widzowie. Kozak. W takim razie jeszcze 60 do tysiaka, a do końca roku jeszcze 10 minimum. Myślę, że będzie więcej niż to 10. Ale jest 940 poziom. No, byle do przodu. A teraz idę tierować młotki. Dobra, dotarł złoty człowiek. Czas na tierowanie. Ja robię sobie teraz młotki na tier trzeci. Zobaczymy, czy siądzie. Pan Obaksu robi na tier drugi sobie. Mamy dusty. 40 baniek to kosztuje. Dwa młotki dwójki na trójkę. Dwa kory. 3, 2, 1. Siądź!
Nie! Nie! Za dobrze szło, nie? Za dobrze szło. Miałem dużo, dużo udanych prób na jedynki, nie? A tu dwójka. Fortune favored you. The second item did not lose the tier. Jest! Dobra, nie jest źle. Ej, straciłem 40 baniek, ała. Ale nie straciłem tiera. O matko boska. A wiecie, co to znaczy? No nie wiem, 80 baniek na tier trzeci. Dobrze, że mam więcej dustów, ale to miało być dust na łączenie dwóch trójek, nie? I co? 80 baniek teraz. Lecimy. 40 baniek. 3 do 7 razy sztuka. Jest! Mamy tier trzeci. To jest drugi tier trzeci, nie mam żadnego bonusu, szkoda, ale mamy drugi tier trzeci. Muszę nazbierać teraz dusty i kolejne tierowanie będzie kosztować mnie 60 baniek. To teraz co? 60 baniek. Idziemy. Idę po dusty. O! Unsuccessfully fused Lion Axe with tier 1. Nie siadło. Kurde, teraz nie wiem, czy zdążę. Powinienem, ale... Czekaj, listę descending muszę mieć raczej. Dobra, teraz... Tam jest smoczyca. Zaliczyło mi ją? Zaliczyło mi ją! Nie, prawdopodobnie po mojej bombce przeszła, którą gdzieś tam <laughs> kiedyś rzuciło. Ona była gdzieś na górze, po lewej stronie. Fuh. 23 hit points by your attack. Tak, zrespiła się na mojej bombce i dzięki temu zaliczyło mi matkę smoków. Kolejną i już ostatnią matkę smoków. Kozak. A jest jednak. No dobra. On będzie bił jak szalony i będzie miał obstawę dużo mobków. To będzie prawdziwa walka. So this... Jest Borman. Jezu, jaką on ma tu obstawę w ogóle? One chodzą po tym? Chodzą po bombach. Ja go stąd nie wyciągnę. Czekaj, gdzie on jest? Świnioczułek, nie? Ale no nie wiem, zobaczę, spróbuję to. Ale jak mi zaraz przygrzmoci, to się nie pozbieram. Zaraz to ja się trapnę tutaj. Nie chcę z nim stanąć tutaj, bo trochę się też dygam, nie mam many ogólnie. Coś tam obrywają, dobra, wybiegamy to. Paladin style. Uff. Dobra, siedzi. Myślałem, że to się nie uda, ale się udało. Fajnie. Ile jeszcze? Już mam. Dobra, nie potrzebuję więcej. To idziemy tierować na te 4. Dobra, mamy 3. Znaczy 3. Mamy dwa młotki. Tier trzeci. Zrobię sobie dwa kory. Mam nadzieję, że to jest ostatnie tierowanie, jakie robię w drodze do armora. To kosztuje 65 milionów. Oczywiście dajemy dwa kory, żeby zwiększyć szanse i żeby nie stracić tego tieru. Oby to był ostatni młotek, kurde. Wiem, że nie mam na to wpływu, a jednak się stresuję i tak, i tak, nie? Hazard tibijski. Dobra, trzymajcie kciuki, nie? 3, 2, 1.
Jest! Kurwa, jest! Mamy tier czwarty! Nie sfailowałem! Nie mamy dodatkowego tiera, bez znaczenia. Jest! Ostatni! Edus, masz tutaj skrzynkę, bo pewnie po skrzynkę przyszedłeś. O kurde! Ale siano na to poszło, kurde, ale siadło! T4 młotek. Teraz będę mógł go przenieść na Spirit Torn Armor i zrobić z niej Armor T3. Nie wiem, czy czekać na update, czy coś się zmieni w tej kuźni, czy nie. T4 młotek. Ostatni. Ile pieniędzy. Ale już, mamy to. A ile kosztuje przeniesienie jeszcze? Mogę na przykład transfer. 65 baniek będzie mnie transfer kosztował ogólnie. Muszę mieć 100 dustów, 5 korów i 65 kolejnych baniek. 500 kk ponad poszło w sumie. I jeszcze trzeba wydać 65 baniek, żeby przenieść to na armor i mieć armor T3. Oczywiście ja to jeszcze podsumuję wszystko, jak już przeniosę na armor, zdecyduję, co z tym zrobić. Dam wam znać, ile całość wyszła. Na ten moment to jest coś ponad 500 baniek. Poczekaj do update'u, może będzie łatwiej wbijać wyżej albo coś nowego. Właśnie o tym myślę, jakby mieliśmy już tak jakby zapowiedź tej kuźni i prawdopodobnie jak będę chciał przenieść na armor i zrobić T4, to będę musiał wywalić znowu te 500-600 baniek ogólnie, czy coś koło tego, tam 300-400 kk i wtedy mógłbym na armor przenieść te 4 według tych zapowiedzi kuźni, ale poczekam jeszcze, może coś się zmieni, może tam coś Chipso zdecyduje, że będzie nieco inaczej wyglądać, więc chyba się wstrzymam jeszcze z przeniesieniem tego na armor. Dobra, mamy ostatniego jailera. Jest to mój pierwszy Bane wpis ukończony, czyli 300 potworków. Fajnie, fajnie. I tak tu będę jeszcze przebiegał wiele razy. Ciekawe, ciekawe ile razy rzucę tą bombkę tak po prostu odruchowo. Ale jest zbity. Jest zbity jailer. Kolejne punkty wpadły. Pierwszy Bane mój. I jeszcze ostatnio też miałem Arachnira. To też go mogę już odznaczyć teraz. Jesteśmy coraz bliżej 10 koła punktów. Fajnie. Dzięki za oglądanie i zapomnij o specjalnym kodzie WARSHIP dającym bonusy o wartości 25 euro w grze World of Warships. Linki macie w opisie. Pozdro!